32 państwa, jeden człowiek i żadnego miejsca dla prawdy. Nadchodzący szczyt NATO w Hadze nie jest spotkaniem sojuszników. To teatr z reżyserem zza oceanu. Donald Trump narzuca warunki. Więcej pieniędzy na zbrojenia, zero dyskusji o Rosji, zero wsparcia dla Ukrainy. Wszystko, by przypodobać się komu? Sobie? A może swoim sojusznikom na Bliskim Wschodzie? Izrael pomimo eskalacji wojny w Gazie i międzynarodowych zarzutów o zbrodnie wojenne nie tylko nie zostaje potępiony, ale jego interesy są chronione przez milczenie NATO. Ukraina pomijana. Główny temat ukryty. Prezydent Zelenski zaproszony tylko na kolację. Czy NATO jeszcze reprezentuje wspólne wartości, czy tylko realizuje wolę Waszyngtonu i Tel Awiwu? Europa płaci. Finansowo, politycznie i moralnie. Za cudze wojny i cudze interesy. Czy jesteśmy jeszcze sojuszem, czy tylko satelitami amerykańskiej polityki? Czy NATO milczy, bo boi się Putina, czy boi się prawdy o Izraelu?